Ryfa, widzimy się dzisiaj na You Can Dance. Ty jako roli jurorki, jak się czujesz właśnie w takiej roli?
Czuję, że muszę wchodzić w rejony mojego mózgu, które nie są moimi ulubionymi. Wolałabym po prostu celebrować taniec, cieszyć się i doceniać go, a tutaj jednak muszę merytorycznie trochę polecieć, ale też cieszę się z tego, że mam okazję komuś przymentorzyć, coś podpowiedzieć, dać tipa. Czuję się też bardzo niezdecydowana jak na tym etapie. Jesteśmy mniej więcej w środku castingów. Tancerzy jest bardzo dużo. Niektórzy wprawiają mnie w osłupienie, to dobre. Niektórzy w osłupienie, to niezbyt dobre. Jak dobrać słowa, żeby komuś nie zniszczyć marzeń i jak dobrać słowa, żeby ktoś nie obrósł w piórka za bardzo, bo ten program to będzie ciężka orka. Oto są pytania, które sobie zadaję.
Ciężko właśnie jest przekazać tą trudną dla uczestnika słowa i też decyzję, że mówisz, że nie?
W technikach, na których się nie znam, które nie są moją ekspertyzą, ciężko jest mi komuś powiedzieć, że nie podobało mi się, bo nie mam argumentów. Jeżeli chodzi o hip-hop, no to mam argumenty i też czuję, że tough love to jest to, o co chodzi i ludzie tu przychodzą po prawdę. Także nie jest aż tak ciężko.
A cieszysz się, że właśnie hip-hop cały czas idzie w ten rozwój i widzisz ten rozwój na przestrzeni lat?
Cieszę się bardzo, oczywiście, dopóki dana technika tańca czy dana muzyka się rozwija, dopóty żyje. Więc to mnie cieszy. Jednak chciałabym, żeby ten hip-hop, pomimo tego, że wchodzi do mainstreamu i show biznesu, się nie spłycał. To jest dla mnie bardzo ważne, żeby w publicznym oku nadal te rzeczy, które są finezyjne, które są w głębi tego hip-hopu, były zrozumiane. Niech Polska celebruje kulturę, w tym taneczną.